Czy potrzebny jest system wspomagania współpracy między przedsiębiorcami a naukowcami? Myślę, że tak. Komercjalizacja badań naukowych wymaga często spojrzenia z dwóch bardzo różnych perspektyw. Z jednej strony mamy naukowców, którzy zajmują się badaniami podstawowymi, z drugiej strony mamy przedsiębiorców, którym brakuje czasu na badania podstawowe. System wspierający współpracę i spojrzenie na sprawę z tych dwóch różnych perspektyw może naprawdę przyczynić się do komercjalizacji badań naukowych.
Eureka to platforma wymiany informacji między naukowcami i przedsiębiorcami. Platforma ta zbudowana jest przy wykorzystaniu semantycznej reprezentacji dorobku naukowca, jego publikacji, prac jego studentów, doktoratów, magisteriów. Cała ta wiedza jest zebrana, przetworzona do postaci, która jest zrozumiała dla ludzi. Zrozumiała jest również dla przedsiębiorcy, który próbuje znaleźć właściwą osobę na uczelni, taką, która odpowiada jego aktualnym potrzebom biznesowym. Dzięki temu następuje spotkanie między przedsiębiorcą i naukowcem.